Cześć, witajcie, z tej strony Piotrek, witam was na kolejnej C S-owej mapce, w kolejnej C S-owej misji, a tym razem jest to mapa coop mission Escape. Zobaczymy, jak nam pójdzie tym razem. Z tego, co się dowiedziałem, mapa jest zdecydowanie krótsza od poprz-, od tej, której graliśmy ostatnio. Także powinno nam pójść zdecydowanie szybciej i zobaczymy, czy tym razem uda nam się dojść do końca a, tej mapki. Z tego, co widzimy, na początku mamy tutaj skuter. Mapa jest oczywiście autorstwa tego samego kolesia, który stworzył poprzednią, którą możecie zobaczyć na moim kanale. Także zapraszam serdecznie. A wracajmy do mapki. Tutaj mamy trzy skutery, możemy sobie chyba wybrać jeden i na którymś pojechać. Zobaczymy, czy da radę. Jak tu się wchodzi. Na przycisk F wchodzimy. Fajne jest to, że możemy mieć w trakcie jazdy broń. Także jedziemy do przodu. Oj, strasznie rzuca tym skuterem, jakbym normalnie driftował. O, tu widzimy już przeciwnika. Dobra, jeszcze któryś? Chyba nie. Dojeżdżamy do bramy. Prawdopodobnie musimy przez przejechać. Okej, staranować się jej nie da. Hmm, jak ją otworzyć? Tu mamy jakąś wskazówkę. A, czyli prawdopodobnie musimy wejść na samą górę. No dobra. No to lecimy. Którędy? O, prawdopodobnie tędy. Hop. Wyżej. Czyli musimy iść tutaj. Następnie, następnie tu. I do góry, na samą górę. Climb up the radio. Ok, czyli po prostu musimy sobie otworzyć bramę za pomocą tego radyjka. Możemy zjechać na tym? Chyba nie. A, bo to nie prowadzi na sam dół. No dobra. A chyba musimy się po prostu wrócić tą samą drogą, którą doszliśmy. Spróbujemy troszkę szybciej. Ok. Musimy jechać dalej. Prawdopodobnie musimy jechać dalej na skuterku. Ale coś nie mogę na niego wejść. A czyżby mi się zepsuł skuter? Niepodobno, żeby mi się zepsuł skuter. Okej, dobra, jesteśmy. To jedziemy dalej. Ale strasznie rzuca. Normalnie jakbym jeździł samochodem a, po lodzie. Okej. Bo się wywróciliśmy. Wydaje mi się, że dalszą drogę możemy już pójść piechotą. Uważajmy na las, bo czasami jak na, tak jak na poprzedniej mapie mogą nam czasem wyjść z lasu. Ale tu nikogo nie ma. Tutaj idziemy tu. Oh, holy shit! Okej, czyli tam jest pole minowe. Musimy uważać na pole minowe. Pytanie, gdzie się odrodzimy? Dobra, okej, odrodziliśmy się na początku mapy, ale już wiemy, co robić. Także tam jest pole minowe, musimy po prostu na nie uważać. Co się dzieje z tym cholernym skuterem? Czemu ja na niego nie mogę wejść? Okej. A czy tego gościa jeszcze raz będziemy musieli zabić? Okej, tak.
Wychodzi na to, że tak. Dobra, to teraz na szybkości idziemy sobie do góry. Z kulkami. O! Lekcje bany hopu. O, bo dużo nie brakowało. Myślałem, że tam jest już platforma. Okej, otwieramy sobie wrota i cofamy się na sam dół. Tędy możemy sobie iść. E, no dobra, skuterkiem już nie pojedziemy, także musimy iść piechotą. Spróbujemy może jakoś ominąć to pole minowe. A może jakoś bokiem, spróbujemy może lewą albo prawą stroną. Środkiem nie ma co iść, jak już nam pokazało doświadczenie. Na pewno nam się to nie udało. A spróbujemy iść środkiem. Nie, środkiem, środkiem już szliśmy, środkiem nie wyszło. A, chyba te ciemne miejsca to są pola minowe. Okej, okay, spróbujemy może tędy. Na górce chyba min nie powinno być. No dobra, czyli po prostu była krótka przebieżka. Musimy tu wejść, nie da się. Aha, okej, bo jest kłódka na tym. Pamiętajcie, żeby się rozglądać na tego typu mapach, bo komputer jest w miarę dobry, bo to są ustawione na w miarę wysoki poziom. Także trzeba uważać. Ok, będę bomb. Już wiemy, że bomba nam krzywdy nie robi, także możemy sobie stać przed nią. Szybciej nam pójdzie na pewno przy zabiciu przeciwników. Czy ktoś tu... Okej. Wiecie co, wycofamy się. Przeładujemy. I kontynuujemy swoje dzieło zniszczenia. Tu jest jeszcze jeden. Okej. O, włączyliśmy alarm. Naprawdę nie bardzo wiedziałem, czy to służy do tego. Okej. Czy ktoś jeszcze tu jest? Z drzwiami nikogo nie ma. Z skrzynką też nie, ale y, gdzie musimy iść? A, prawdopodobnie wentami, okej. Czyli idziemy sobie wentami. Chyba w wentach raczej nie powinno nikogo być. Okej. Okay. Ślepy zaułek, o, czyli prawdopodobnie musimy iść tu. Bo jak ktoś tu skacze. To jest tylko jeden. Czy ktoś jeszcze? Nie, tylko jeden był. Właśnie może sobie A K.
Na starcie główka piękna. Po lewej nikogo nie ma. Czy coś jeszcze? Dzień dobry. Wpadłem na sekundę. Mamy zakładników. O, możemy sobie zregenerować życie za pomocą tego. Bierzemy zakładnika. Możemy wziąć do samochodu? Nie, prawdopodobnie musimy się jakoś tam dostać. No, czyli to jest brama. Jakiś przycisk może? O, coś tutaj. Okej. O, przeciwnicy są. Słyszymy. Nadchodzą. Jeden kolega gdzieś na daleko był. I on tu podchodzi do nas. Czy to wszyscy? Prawdopodobnie wszyscy. Czy możemy wsiąść do tego samochodu? Nie. Okej. A czy możemy sobie wziąć... Nie, nie możemy sobie wziąć broni. Dobra, prawdopodobnie musimy iść dalej. O, zwracajmy uwagę, czy czasem nikogo tu nie ma. Bo autor lubuje się w skrywaniu na przeciwników gdzieś po lasach. No, także... Czy możemy... Może tutaj samochód da się wsiąść? O. Okej, trzeba było po prostu rozwalić. O, ktoś jest za nami. Niestety go... Dobra, pieprzyć go. Nie widzimy go, także jedziemy przed siebie. Czy to możemy rozwalić? Pewnie. O, drzewo. Rzuca nam z tym samochodem. O, matko. Holy sh-, o mój Boże. Ups. Co jest? Nie mogłem strzelać przez chwilę. A, coś tu idzie. Zaklinowałem się. Halo. Wiecie co, musimy skorzystać chyba e, z noclipa. Nie chciałbym gdzieś tam kończyć tej mapy. A małe oszustwo w takiej sytuacji jak zbugowany. E, no, możemy sobie zrobić, nie potrzebujemy. Jak zbugowana sytuacja, to chyba nie będziecie mieli tego za złe, że użyłem noclipa. E, dzień dobry, czy ktoś tu jest? O, samolot. Czyli to był koniec już tej misji? Prawdopodobnie tak. Start the engine. Wydaje mi się, że to faktycznie, jak pisali, jest to krótka misja, także to by było na tyle. A! Nie, jeszcze to nie jest na tyle.
Eee, co jest? Coś chyba nie tak jest z nimi. O, strzelają. Skąd? Skąd? Wiecie co, ja nie chciałbym zginąć w ostatnim momencie. Okej, koniec misji. Link do mapki w opisie. Chcecie zobaczyć więcej tego typu filmików, tego typu misji, subskrybujcie, pamiętajcie, łapka w górę i trzymajcie się na razie. Hejo!